Cześć, witam was kochani bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Spyro, z tej strony Pchela i mam dla was dobre wieści. Tak, wiem gdzie są diamenty i wiem co trzeba zrobić, żeby przejść w domu dalej. Także zaczynamy może od zebrania tutaj nie muru głową, tylko diamentów w tej planszy. Wszystko powinno być ok w tym momencie. Wiem już gdzie trzeba iść, gdzie trzeba lecieć. Mam nadzieję, że wystarczy tylko szybko przebiec przez planszę, nie trzeba się pierdzielić. Tak jest, jest tu odblokowane elegancko. Lecimy. Trochę mi pomogły poradniki i filmiki do gry. Bodajże stąd trzeba lecieć. Tak jest. I są mi diamenty. Mam nadzieję, że to wszystkie te brakujące będą. Jednego brakuje. Czyli witamy w świecie Bartka i jego gapiostwa. Zobaczymy. Czyli gdzieś jednak jednego jeszcze zgubiłem, gnoja. No dobra, chodźmy go znaleźć szybko. Żeby nie marnować czasu, żeby pokazać wam coś jeszcze w tej planszy, prócz tylko biegania i szukania, co robić dalej, prawda? A, tak jak wspominałem, jest to po prostu bez sensu. Dobra, zobaczymy. Gdzie ja mogłem zostawić ten diament? Myślę, że to będzie najprędzej tam właśnie gdzieś. Może któryś kocioł tych tutaj. Że któregoś diamentu po prostu nie podniosłem. Cholera, no nie dolecę. Gdzie ja teraz mogłem ten diament zostawić? No. God damn it. Gdzie on może być? <laughs> Zobaczymy zaraz. A mi wysunęła z łychy. Ale wybacz, nie jestem głodny. No, ty gnoju. Zobaczymy. Tak więc sprawdziłem tamto nagranie. Wcześniej. O, jest jeden diament. Tak myślałem, że w którymś kotle będzie. Z głosem, z dźwiękiem powinno już być ok. W razie co komentujcie, to ustawimy jeszcze raz. Dobra, mamy tutaj, przeszliśmy to.
I teraz będzie najśmieszniejsza rzecz, czyli miejsce, znaczy raczej rzecz, którą trzeba zrobić, żeby przejść dalej tu w domu. Tylko nie śmiejcie się ze mnie za bardzo, bo po prostu no... Widzicie to? No właśnie, ja teraz też to widzę. Zaczniemy tak, zaczniemy sobie... Ustaw się. Aha, trzeba po prostu tak. Za mocno. Nie, puść to! Obracamy, obracamy. Dobra. Raz. Raz się już najpierw tu. Dwa. No, <laughs> przyznam się, że no po prostu skorzystałem z pomocy innych kolegów z YouTube'a, którzy już nagrywali gameplay z tej gry. Byli to zazwyczaj zagraniczni. Nie znalazłem, albo nie szukałem, nie wiem, polskiego gameplayu z gry Spyro. Większość gier to są zagraniczne nagrania. Dobra, idziemy tutaj. Teraz tu platforma, która nam dupę ratuje. Tutaj dość wysoko, ale... Aha, tutaj będzie latanie. To sobie zostawimy na koniec, myślę. Dobra. Idziemy tutaj. Coś tutaj, żeby nic nie przegapić. Znowu będę biedny szukał. No, bierz. Dobra, mamy smoka. To jest chyba trzeci i ostatni w tej planszy, tak? Nie wiem, nie spojrzałem. Tak, ostatni. Gitara. Tu trzeba tego gnojka złapać. O! Promień skrętu, kolego, to ty masz słaby. Dobra, poświęciłem jedną muchę, ale to nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Czy jakoś tak to się mówiło. Idziemy tutaj dalej. Najpierw zgarniemy jeszcze te diamenty, żeby nie zostawiać nic na później. Tu na pewno, tak, tu się szło. Lecimy. I tu będzie skrzynka, do której wzięliśmy pewnie klucz, tak jest. Dobra. Napikało, napikało. No i mamy wszystko. Dobra. Jedziemy do planszy którejś teraz. Weźmy jeszcze sobie muchę, tylko zbierzmy. Dobra, najedź się. Ile w ogóle nam brakuje kulek? Niewiele. Myślę, że to zbieramy sobie na szybko tutaj dziewiąte życie.
Które przez mój brak skilla może mi się po prostu przydać. Będzie? Jest, dobra. I tu widzimy jakąś planszę, więc lecimy do Dry Canyon. Zobaczymy, cóż to za ciekawa plansza teraz. Już chyba wiem. Tak, kojarzę tą planszę. 4 smoki, 400 diamentów. No, złoto na początek. Co to? O cholera. Tu coś leży? Nie, nic nie leży. Pyk. I tu złoto. No, no, rozpieszczają mnie na O, i tu złoto, i tu. Uhu. Chłopaki mnie rozpieszczają na samym początku już. O, tu już mamy dwójeczki. Skromnie. Dobra, zdążyłem. Nic nie zostawiłem. Jakieś tajne może przejście, no właśnie. O ty. O ty. Dobra, tu mamy wszystko. Mamy wszystko. Idziemy dalej. I z bani. O ty kurde. I z bani go. Tu mamy smoka. No już się tak nie trzęś, już cię biorę tutaj. Conan Barbarzyńca, widzieliście? A, dobra. Kaj tu iść? Tutaj na pewno. Aha, tu trzeba iść do góry. Już się bałem, że nie dolecę. Czy ja stąd gdzieś dolecę w jakieś ciekawe miejsce? Nie. Chociaż może tu. Czy my tu coś mamy? Tak. Idziemy. No, no już było tak pięknie. A myślałem, że będzie rzucał tym ptakiem. No nie, no już nie lagowało, już było tak fajnie. A, to główne przejście do dalszej części planszy. No widzicie. Co to tak tutaj tyka? No życie. Życie, życie jest nowelą. Czy jakoś tak? Diamenty najpierw. Ivor.
I nie ma Ivor. Ivor, Jawor. Heh. Dobra, idziemy dalej. Ogień, ogień! Ogień, ogień! Dobra. Już ta mucha strasznie leniwa jest w pierwszej części gry. A w trójce to pamiętam, już można było przechodzić obok, naprawdę grubo obok diamentów i ona wszystko po kolei zgarniała. A tutaj to trzeba podejść, dupskiem je zahaczyć i ona dopiero reaguje. Trochę to słabe. Wejście smoka. <laughs> Dobra. No tylko żebym ja nie spadł razem z nim. Dobra. Ile tych diamentów? 400? Poważnie? Tutaj nie ma nic. Gdzieś tutaj było takie coś, że można było wejść na górę. O właśnie. That's what I mean. O właśnie, diamenciki, diamenciki. Tam polecimy najpierw. Tutaj. To jest fajne. I jeszcze spada diamencik. Fajne to jest. Jaram się. Uff. A gdzie jest moja mucha? Serio? To mogło mnie zabić? No nie żartujcie. Ej, ej, ej. Potrzebuję muchy. Dobra, dolecimy tam. No, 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 grube dupsko jest. Aha, klucz, spoko. Ojejku, jak to tak bez muchy teraz mam grać? Ona nie była wcale taka zła, no fajnie, przydawała się. Bardzo mi pomagała i w ogóle. O, już mu dupa opadła. <laughs> Nie no, tak serio to trzeba znaleźć muchę, przynajmniej jedną. O, no spoko, że tu diament zostawiłem. No mucha! No smutek. A może jak życie wezmę, to będzie ten. To dostanę całą muchę. Co myślicie? Zobaczymy. Hop, hop, hop. Nie, tak to tutaj nie działa. To chyba w trójce było tak, że życia były generalnie pochowane w takich jakby buteleczkach i w tych buteleczkach była taka niebieska, ciemno-niebieska granatowa mucha. I ona dawała właśnie i muchę, i życie. Tutaj tego nie ma, tu jest po prostu życie. Życie, życie jak w Madrycie. Też nie jestem pewien, bo bez muchy to tak wcale kolorowo nie jest.
O, tu mamy smoka. Teraz muszę się pilnować, żeby żaden mi nie huknął pajac. Dobra, mam cię. No ale w tym odcinku przynajmniej coś się dzieje, nie ma takiego biegania, <laughs> szukania, gdzie mam iść. Tu chcę iść. I tu jest fioletowy diament. A ja lubię dużo pieniędzy. O Jezu, <laughs> dużo diamentów. Aha, tu mamy koniec, spoko. Dobra. I jeszcze jego mam ganiać bez muchy. Really. No brawo, ale przynajmniej mam go z głowy. Gdzie ja jestem? Chyba tam, gdzie ostatniego, tak, tam gdzie ostatniego smoka uratowałem. No i mamy już muchę, więc... Tylko nie wiem, czy to był opłacalny biznes, poświęcić życie za muchę, no. Ale niestety, czasami nie ma wyboru. Aha, spoko. Aha. No dobra, gdzieś tam musi być klucz jeszcze do tej skrzynki tam. Ten klucz do tej skrzynki tam, no ja też ogar jestem naprawdę. Dobra, jest koralik. Lecimy szukać tego klucza. Bez niego nie zdobędziemy reszty diamentów. O! Nie zdobędziemy bez niego reszty diamentów. Co ja teraz zrobiłem? Nie wiem, czy to było dobre. Bo muszę się dostać o tam. A jak dostać się o tam? Zaraz zobaczymy. Tu. Jakoś tam na pewno trzeba dolecieć, pamiętam. To 100% jestem pewien. O, tam stąd, o, tam coś jest, co ja bym chciał. Doleć, smoczku! Nie, nie dolecisz. Paruwo. I zaś biegnij od nowa. O, muchy. Ha. Ciebie tak dla jajów ubiję, żebyś nie był zbyt... Może nie. Może sobie odpuszczę. Szkoda czasu. Dobra, jak tam dobiec?
Naprawdę dawno nie grałem już w tą grę. Znaczy z pół roku temu grałem, ale w trójkę. Stąd wziął się też w sumie pomysł na nagrywanie tego. Takiej serii w sensie. Grałem w trójkę. Przeszedłem trójkę. Przejdę jeszcze raz trójkę. Ale jedynkę nie. Generalnie jak dla mnie jedynka jest taka, no, najsłabsza, jeśli o to chodzi, ale no nie chciałem zaczynać serii od końca, prawda? Może jednak... Nie no, tak to na pewno nie. Kurde! Jak tam dobiec? Może stamtąd? Oj, no przepraszam was za mój nieogar, no ale... Tak już kurde jestem. Jesteśmy tu. Czy stąd? No stąd na pewno dolecimy tam do skrzynki, no ale do skrzynki, żeby dojść, muszę mieć klucz. Czy nie, może inaczej, żeby skrzynkę otworzyć, muszę mieć klucz, o. Bez klucza skrzynki niestety nie otworzymy. Aż tak twardego łba to nie mamy. Stąd nigdzie nie dolecę. Nic ciekawego stąd mnie nie spotka. No stąd tym bardziej. Kurde. Znowu spotyka mnie ten sam problem, że nie wiem skąd co mam wziąć. No wydaje się, że powinien dolecieć, tak. Może z rozpędu małego. Może się rozbujajmy. No niciula. Nie no. Marność nad marnościami i wszystko marność. Ale przynajmniej możecie popatrzeć, jak smok kręci dupą, jak leci. Niektórym się to może spodobać. A, jak tam dolecieć? Kto mi powie? Kto mi powie, jak tam dolecieć? Nie no, stąd na pewno nie. To jest stuwa po prostu, że stąd tam nie dolecę. Stąd też nie. Nie wiem, co ja w ogóle sobie myślałem. O Boże. Boże, Boże, Bożenko.
Zamknij japę tam na dole już. No i tam jest oj, klucz i w ogóle. Ale jak tam dojść? No nie, no przecież nie będę każdego odcinka, kurde, urywał, dlatego że nie mogę znaleźć cholernego przejścia. Tam na pewno dolecę stąd. Tam właśnie, gdzie jest ten klucz. Stąd. To jestem pewien. Tylko jak dostać się tam? Gdzieś musi być jakieś wejście w taką jakby właśnie jaskinię. Tu? Czyżby? Czyżby? Przebłysk geniuszu? Być może. <laughs> Jasne, nie w moim przypadku. Jak najbliżej ściany. No nie tym razem. No świetnie. Brawo. Ale już jesteśmy coraz bliżej, już jesteśmy coraz bliżej. No i przez to moje gapiostwo właśnie miały być odcinki 15-minutowe, a wychodzą po 20 minut. No i zaraz mi się muchy znowu skończą. To jest smutne. Stąd? No nie cholery, nie dolecę tam. W każdym razie nie stąd. Stamtąd raczej też nie. Tutaj się dostanę? A gówno. A nie, dostanę się, dobra. Dobra, już wiem, gdzie mam iść, tylko nie wiem jeszcze którędy. Stąd na pewno nie. Stąd. No też nie ma opcji. No to musi być stamtąd. Stąd tutaj. To musi być. Po to jest tam zrobione to. Tylko że po prostu brak pomysłu i umiejętności. Mhm, na pewno. Brawo. Przypominam, Bartek, że nie masz już muchy. No nie, no kurza, twarz. Gdzie ja teraz? Aha. Którędy ja tam... A tu jestem tu, dobra. No nie ma szans. No kurde, nie ma szans. Jest niemożliwe. Już to musi być stąd. A może stąd?
<clears throat> Dobra. Nieważne, nie było tego, wytnę to. Boże, joki jożem głupi. Teraz na pewno trzeba lecieć tu. W końcu. Ostatni smok. Maximus. Tutaj będzie klucz. Bierz ten klucz. Dobra, wracamy szybko do skrzynki. Tędy nie wrócę. Trzeba iść tamtędy. Chyba że znowu zrobimy jakiegoś głupiego faila. Dobra. Szybko, szybko, szybko! Nie w ścianę, kretynie! Tutaj. Tutaj. Jakoś jak nie nagrywałem, jak grałem w tę grę, wydawało mi się, że przechodzę to o wiele szybciej. A tu, a nie, nie, no nie, dobrze tam, dobrze. No to jednak ciul czasu mi to zajmuje. Może dlatego, że nie zwracałem do tej pory nie zwracałem po prostu uwagi na czas, ile czasu gram w daną planszę, prawda? Bo teraz no staram się, żeby to miało ręce i nogi. Jest? Jest, w końcu, dobra, uciekamy stąd. No i znowu nie poszalałem, no jedna plansza cała, plus dopełnienie dwóch poprzednich. No ale zawsze lepsze to niż nic, prawda? Postanawiam poprawę. Proszę o naukę, pokutę i rozgrzeszenie. Tak. Jezu, uciekamy stąd w cholerę. Byle do domu. Już tych diamentów coraz więcej. Dobra, także co, Dry Canyon mamy też za sobą, na szczęście cały. Mamy już 3 plansze tutaj łącznie z domem. Przeszliśmy. Pozostały nam, podejrzewam, jeszcze ze 3 i będzie można startować do następnego domu. W każdym razie dziękuję Wam bardzo za uwagę i przede wszystkim za wytrwałość, że dajecie radę tutaj <laughs> oglądać mnie i słuchać tego biadolenia. Mam nadzieję, że następne plansze będą szły o wiele sprawniej i szybciej przede wszystkim. Tymczasem dziękuję jeszcze raz za uwagę. Z tej strony był Pchela. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!